Zastanawiamy się w tym tygodniu w tygodniku Do Rzeczy, co stało się z Matką Polką. Kamila Baranowska powiada, że Matka Polka jeszcze nie zginęła i to jest ten głos optymistyczny. Ja piszę o tym, dlaczego strach być dzisiaj kobietą i nie ukrywam, że jedną z głównych przyczyn, dla której strach młodym dziewczynom wchodzić w dorosłość, jest fakt, że niestety emancypacja kobiet okazała się nieuchronnie pociągać za sobą degenerację mężczyzn. A do tego mamy wywiad z Karoliną Pawłowską, prawnikiem, nie feministką, która wyjaśnia, co to takiego te prawa kobiet i jak należałoby je rozumieć. Oczywiście sytuacja polityczna w kraju po protestach, po piątce dla zwierząt, przed nadchodzącymi wyzwaniami covidowymi niepokoi wszystkich. Martwi się w naszym imieniu Piotr Semka, przedstawiając szeroką analizę tego zagadnienia, a niejako w kontrze do niego o walce z covidem, niezbyt ją ceniąc i chwaląc, nie będę ukrywał, pisze Łukasz Warzecha. Sylwetka Roberta Bąkiewicza, oczywiście piszemy też o USA, piszemy o wyborach, których wyników wciąż jeszcze nie znamy, tak jak nie znaliśmy, składając ten numer, pewnie jeszcze i przez parę następnych numerów też ich nie poznamy. Piszemy również o COVID-zie i piszemy o skutkach ekonomicznych walki z COVID-em, a także i to już w lżejszym tonie o takich skutkach popkulturowych, jakim jest coraz większa liczba covidocelebrytów, którzy opisują swoją zwycięską walkę z tą chorobą. A oprócz tego oczywiście mnóstwo innych rzeczy, wśród których zwrócę uwagę na dodatek specjalny z okazji niepodległości. Odkąd możemy świętować niepodległość 11 listopada, chyba jeszcze nie było roku, kiedy tak bardzo to święto nie upłynie w refleksji, czy przynajmniej kiedy tak bardzo na miejscu, jak w tym roku nie jest refleksja, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze i trzeba dobrze jej pilnować. Specjalny dodatek z okazji niepodległości. Proszę Państwa, znowu mamy lockdown, znowu mamy kłopot z dotarciem do Państwa. Poprzednim razem poradziliśmy sobie znakomicie dzięki Państwu, którzy wykupiliście po prostu prenumeratę cyfrową w redakcji i do tego też serdecznie zachęcam dzisiaj. Oczywiście, gdzie można kupić papierowe wydanie, tam je kupujcie, ale prenumerata cyfrowa w redakcji to najpewniejszy sposób w trudnych czasach, żeby tygodnik Do Rzeczy dostać. Nie przejmujemy się tym, że z tego powodu troszkę spadają nam statystyki bo nie jest ona ujęta w rozpowszechnianiu oficjalnym Związku Kontroli Dystrybucji Prasy. To nas nie obchodzi. Dobrze jest jak jest. Zachęcam Państwa do tej prenumeraty albo do innej prenumeraty, albo do papieru. W każdym razie zachęcam Państwa do kupowania tygodnika Do Rzeczy już od najbliższego poniedziałku we sprzedaży, to już nawet w niedzielę wieczór.